Siemano ludziska, z tej strony Hypocricide i witajcie w kolejnym odcinku z serii Europa Universalis cztery Third Odyssey Back to the Motherland. W poprzednim odcinku znowu napieprzaliśmy się z Turkami. W tym odcinku nie wiadomo, zobaczymy, co nam przyjdzie. Najprawdopodobniej po raz kolejny zrobimy coś biednym Ottomanom, ponieważ są w tym momencie w takiej rozsypce, że to aż po prostu żal nie brać od nich czego, czegokolwiek. Najprawdopodobniej zrobimy też coś na kontynencie. Poza tym mamy jeszcze sporo do zrobienia, zanim będziemy mogli wybrać drogę, jaką będziemy podążać przez końcówkę gameplayu. Zanim będziemy mogli cokolwiek zrobić, musimy wykonać New Hope, czyli w zasadzie odbić całą Grecję oraz greckie, pontyjskie i gockie ziemie, z tego co widzę. Tak, dokładnie. Oraz podbić Gibraltar i mieć trzydzieści trzy lub więcej procent trade power w Sewilli. W tym momencie mamy sześć procent? Gdzie to się patrzy? Oj, to nie my. <laughs> A, ale trochę więcej, ale jest tam minus dziewięć i siedem procent tylko dlatego, że y, mamy overextension. W każdym razie to tyle na początek i zaraz zobaczymy, czy stanie się coś ciekawego. W jednym z poprzednich odcinków utworzyliśmy egzarchat Mauretanii, której celem miała być administracja Magrebu, czyli po prostu północnej części Afryki. I przez dość długi czas Maroko sobie siedziało w spokoju. No, po, pomijając akurat ten moment, kiedy jest atakowane jednocześnie przez Aragonię i Portugalię, ale Maroko sobie siedziało spokojnie i nikt się w sumie nie bał, ponieważ jeśli dobrze kojarzę, to sięgało to aż po Tunezję. I teraz jest dobry moment na to, żeby zaatakować i zabrać troszeczkę prowincji od nich, zwłaszcza że Mauretania będzie od razu otrzymywać na to kory, jeśli nie claimy. Nie, nie ma claimów na razie, ale nie będę musiał bawić się w oddawanie ręczne tych prowincji, tylko po prostu od razu po podboju będę mu, będzie następować transfer. Już w tym momencie ustawiłem swojego, swojego dyplomatę na zbieranie trade, przepraszam, Spy Network. <laughs> Chciałem powiedzieć Trade Network, to tak nie działa. Spy Network i Już niedługo najprawdopodobniej będzie wojna z oczywiście osłabionym Marokiem. Właśnie wpadłem na genialny pomysł. Otóż nie jestem w stanie zaatakować Neapolu, który w tym momencie, którego jedyną prowincją jest Malta, bez, z jakimkolwiek casus belli, ponieważ no troszeczkę jest daleko w jedną i w drugą stronę na to, żeby zrobić claima chociażby. A Malta jest mi potrzebna do tego, aby wykonać decyzję Settle Varangians on Malta, czyli po prostu osiedlenie Waregów na Malcie. Więc jedynym sposobem na to, żeby zrobić cokolwiek, jest wypowiedzieć im wojnę bez casus belli. Daw- dawno tego nie robiłem, ponieważ nie lubię tego robić, ale to jest jedyny sposób na to, żeby zdobyć Maltę chociażby, nie wiem, przed Aragonią, która na pewno coś zrobi, a jest całkiem mocna, zwłaszcza że mają sojusz z Wielką Brytanią, a ja to tak, ja to tak średnio mam, mam moc przerobową. Niby mam prawie dwieście force limit, ale to jest chyba wciąż za mało. Więc Neapol, here I come! Chyba idzie burza, bo zagrzmiało. Mam nadzieję, że nie jest to spowodowane tym wielkim grzechem, jakim jest wypowiedzenie wojny bez casus belli. Nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale to brzmiało całkiem strasznie. Okej, więc w tak zwanym międzyczasie Serbia postanowiła się wyzwolić, a że mają Skopje, to wiecie, why not? Okej, więc obie wojny już zostały zakończone. Oddałem nie tylko Skopje, ale też część Serbii Konstantini i mam teraz możliwość albo osiedlenia Waregów na Malcie, albo utworzenie egzarchatu Rzymu. Myślę, że zrobię to pierwsze, ponieważ wtedy będę mógł pozbyć się tej plamy tutaj. Tak prawdę powiedziawszy, nie wiedziałem, że będę mógł się ich stąd pozbyć wcześniej. Dlatego wolałem wybrać jak najmniej inwazyjną e, lokalizację, ale z tego co rozumiem, osiedlając ich na Malcie będę mógł się pozbyć ich z kontynentu, więc zobaczmy.
O, co się tutaj dzieje? Okay, Varangian influence will be removed from the Empire. Malta, y, Waregowie dostają Maltę. Kultura na Malcie będzie wareska, kultura na Malcie będzie heleńska. I wszystko, co oni zajęli na kontynencie, będzie moje. Lepiej być nie może. No i Malta ma teraz ładny szary kolorek, a jak wygląda... O, super. W końcu stare, na, stare nazwy Neolimani, Neolondino, Nisirodos, Veria i Wine. Ach, tęskniłem. O, i mogę też zwasalizować Albańczyków. Zrobię to right away. Maroko jest już trochę podjedzone przez Portugalię oraz Aragonię, ale już nie są w stanie wojny i mogę ich spokojnie też skubnąć. Planuję zabrać na początek tą część wybrzeża, chociaż nie ukrywam, że być może wjadę głębiej, jeżeli pozwoli mi na to czas oraz manpower, ponieważ nie wiem nawet, ile oni mają wojska. Jeżeli nie są gdzieś najbliżej mnie, to chyba nie mam się czego bać. A może nie w ten sposób, tylko w ten. Pod M. Maroko. czternaście tysięcy w całości, a ja mam dwadzieścia tysięcy tutaj, więc myślę, że naprawdę szybko, szybko to pójdzie i sprawnie. Chyba nie doceniłem Marokańczyków. Co prawda mam więcej dyscypliny, morale, ale oni mają z jakiegoś powodu lepsze taktyki i całkiem fajne rzuty im lecą. Zwłaszcza że typ jest niesamowity. Na pewno lepszy od mojego, który ma tylko cztery do szok. Więc yy, chyba będę musiał wysłać posiłki. Na szczęście nie jest to problem. Mam tylko nadzieję, że nie zrobią mi stack wipe'a. Będę miał gdzie uciec w sensie. No cóż, zobaczymy. Będzie stack wipe. Oj, będzie stack wipe. No i był stack wipe. Trudno. Widzę, że zdążyli odbić dra.
I powinienem chyba od razu wysłać kolejny, kolejną partię wojsk, bo może się zrobić niebezpiecznie. Tego się nie spodziewałem troszkę. Natomiast wiem, że A I jest na tyle głupie, że wystarczy, że troszkę tylko podbiją tych, tych prowincji rebelianci i będę mieć problem. Więc chyba na razie <laughs> odsiecz będzie musiała poczekać. Kykladia wylądowała. Zobaczymy, na ile się zdadzą. Widzę, że to stricte, um, stricte oblężnicza jednostka. Mam tylko nadzieję, że nie zostaną też zestakwajpowani, bo no, mimo wszystko to, to są dwadzieścia trzy tysiące razem z dość mocnym generałem. Mój jest tylko troszkę gorszy. Pozbyłem się już problemu rebeliantów, w sensie problemem, którym byli rebelianci, i wracam z odsieczą. Moi jak na razie siedzą w górach i mam nadzieję, że przynajmniej będę mógł jakoś utrzymać tą pozycję. Na pewno w którymś momencie mnie zaatakują, jestem tego pewny, ale przynajmniej mam tutaj cztery, no prawie osiem dodatkowych y, tysięcy jednostek. Nie wiem, dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej, w sensie nie wiem, dlaczego myślałem, że dwadzieścia tysięcy ludzi mi starczy do ataku na, na Maroko. A myślałem tak prawdopodobnie dlatego, że byłem święcie przekonany, że nie poradzą sobie z, <laughs> z poprzednią z poprzednią inwazją. Ale no myliłem się, no bardzo mocno się pomyliłem. Prawdopodobnie mieli jeszcze troszkę kasy, więc wezwali na pomoc jakichś najemników czy coś w tym stylu. No, z takim zapleczem to teraz nie mam prawa sobie nie poradzić. Właśnie przez przypadek trafiłem na taki... na taki ząg. Taki kwiatek. Granada uciekła do Indonezji. W życiu nie pomyślałbym, że coś takiego mogłoby zrobić A I, a nie gracz. Mieliście czelność zabrać mi Epirus. O nie. Oj, coś, coś mi się zdaje, że będzie mnie czekać bardzo mocne zbrojenie się. Największy problem jest taki, że Spartania też stanowi dla mnie zagrożenie, nie tylko, nie tylko Francja czy Austria. Chociaż w sumie Austria jest całkiem słaba z tego, co widzę. Jedyne co mają to część Austrii, nawet bez Wiednia.
I Serbię. <laughs> Przepraszam, Bośnię. Serbię ja im podebrałem. No i mam z nimi sojusz, no. Jakbym zaatakował, to oczywiście Austria się włączy do wojny. Ile Austria ma woja? Mało. Już widzę, że mało. czterdzieści jeden tysięcy, mało. Aragonia ma dużo. Tak, tak mogę to określić. A Toskania? Mało, bo nie widzę ich na pierwszym ekranie już. Uhu. Chyba się trochę wyprztykali po tej wojnie. Sprawdzę to inaczej. Jestem ślepy? A nie, jest. Też mało. Więc mam nadzieję, że ewentualna wojna mnie jakoś specjalnie nie, nie wyzuje z manpowera. Widzę, że Portugalia ma problem z separatystami. Okej, więc przed chwilą podbiłem Marrakesz i mogę w końcu wziąć to, co chciałem. Niestety nie wezmę całego, całej linii brzegowej, bo ta wojna trwa zdecydowanie za długo, już trwa za długo. I myślę, że to będzie dobry moment na to, aby skoń... Moment. Chwileczkę. Jednym z moich celów w tym momencie jest atak na Gibraltar. O! <laughs> Co tu się stało? Dla, dlaczego Winlandia jest w Afryce? Dlaczego Granada jest w Afryce? Przecież w sumie bardziej powinienem się pytać, dlaczego Granada jest w Indonezji. Ale tego się w życiu bym nie spodziewał. To jest niesamowite. Okej, więc Granada w tym momencie walczy z, z Winlandią. I to byłby też dobry moment na to, żeby zaatakować Granadę. Niestety nie mam żadnego casus belli, więc musiałbym zrobić jakieś na szybko. Jeżeli wezmę w tym momencie Melillę i moment, to jest no i ta część Algieru, Algierii, to będę mógł na spokojnie odebrać też Gibraltar, ponieważ troszkę jest w tej, w tej strefie morskiej ta prowincja, więc myślę, że uda się. Się uda, na pewno. Okej, więc będę musiał troszeczkę przedłużyć tę wojnę jednak.
Jeszcze nie wrócę do domu. Okej, mogę teraz zabrać co chcę. Mam nadzieję, że linia brzegowa z Melilli będzie na tyle okej, że dam radę sklejmować Gibraltar. Jest na styk. Okej, widzę, że od razu Mauretania dostała tę prowincję i nie muszę się bawić w, w transfer. Ale to dobrze. A, mogę już, mogę już atakować. Jak to mówimy Polacy... Dzień dobry. Widzę, że Osmanie wpadli już w tą spiralę, z której nie można wyjść. Wielki kraj, który jest ciągle w stanie wojny. Oj, ci Czesi tutaj mi się nie podobają, bo najprawdopodobniej sobie wezmą te wszystkie prowincje, na które też mam claimy i będę musiał zaś się z nimi lać. Co doprowadzi do jakiejś wojny światowej. Ech, to nie tak miało wyglądać. Granada jest też w sojuszu z Kilwą i Tidore, czy Tidor, czy jakkolwiek to się wymawia. Ale niestety, no, jest to troszeczkę daleko i nie chce mi się tak daleko płynąć. Zwłaszcza, że Tidor, czy, czy, czy cokolwiek, jak to się mówi, jest gdzieś tutaj chyba. Jeśli dobrze kojarzę. Tu? Tu? Ta mała prowincja? Nie. O, to są Turcy. Bardzo ciekawie się tutaj dzieje. Dobra, jednak nie chce mi się czekać. Nie będę zabierać Malagi, tylko po prostu wezmę Gibraltar. I na tym się skończy. Gibraltar należy do mnie. Mogę w tym momencie go skorować za trzydzieści pięć admin many. Albo mogę utworzyć egzarchat Hiszpanii, albo egzarchat Spania, jak lubicie spać. Ha, ha, ha. I myślę, że też utworzę ten, ten egzarchat, bo to w sumie jest całkiem śmieszna zabawa, widząc te wszystkie kolorki należące do nas. Niekoniecznie directly. <laughs> Zabrakło mi polskiego słowa. Myślę, że brak tych client statesów w oryginalnej Europce, w wanilii Europce jest troszeczkę bolesne, ponieważ też chciałbym sobie porobić jakieś śmieszne kraje na początku gry, a nie dopiero pod koniec, gdzie w zasadzie wszystko jest skorowane i mogę bez problemu bawić się tym, co mam, bo już kraj jest stabilny. Ale dobra, dość gadania, tworzymy egzarchat. I jaki będziesz mieć kolorek?
A... Okej, czyli w sumie niespecjalnie różny od tego, który mam. <laughs> No trudno, przynajmniej mam to, co mam. Do wykonania jeszcze misji Gates of Heracles muszę mieć trzydzieści trzy procent albo więcej trade power w Sewilli. Na razie mam dziewięć, co niestety mnie trochę boli. Okej, widzę, że bez wojny z całym światem się nie obędzie. Tym razem Teodoro zabrało sobie całkiem spory kawałek Turcji. I to wszystko jest z moimi claimami. A Teodoro samo w sobie jest w sojuszu z Rosją. Czyli ewentualna wojna to jest oczywiście tak. Wiadomo, Turcy, którzy w tym momencie biją się z Czechami, ale nie jest to mój problem, bo tak naprawdę e, i tak, i tak większość moich e, claimów jest też w Anatolii, nie tylko tutaj w Bałkanach. Ale tak, sami Turcy nie mają żadnych kolegów już w tym momencie. Ale jeżeli Czesi wezmą sobie to, co im zostało tutaj, będę musiał się bić z Polską oraz z Francją. Tak? Tak. Polska i Francja. Jeżeli będę chciał odzyskać um, tą część, czyli to jest chyba Pont, tak mi się wydaje, ta cała część, tutaj, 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 historycznie, to będę musiał bić się z Teodoro i z Rosją. Jak będę chciał odzyskać jedną jedyną prowincję Epirusu, będę musiał się napieprzać z Aragonią i z Austrią. Dobrze, że przynajmniej Kastylia jest w miarę słaba i nawet nie jest słaba, bo jest w sojuszu z Wielką Brytanią. Czy Wielka Brytania jest wielka? Tak bardzo wielka, jak myślę? Że jest? No jest trochę wielka. Ponad osiemdziesiąt trzy tysiące ludzi. A sama Francja jest też w sojuszu z Winlandią, więc ewentualna wojna z Winlandią doprowadzi do wojny z Francją. Wiecie, przez cały czas jak gram w Europkę, to narzekam na brak jakiegokolwiek wyzwania w mid i late game, ponieważ już jestem tak silny, że mogę bić się z każdym, ale w tym momencie każdy jest tym moim wrogiem. Bo o ile Turków jestem w stanie sklepać, oraz Mameluków też, bo oni też pozabierali trochę prowincji, tak, Spartania jest już całkiem poważnym przeciwnikiem, Winlandia nie jest poważnym przeciwnikiem, ale mają dużo ziemi i też ciężko będzie to objąć, zwłaszcza że też są w sojuszu z Francją, która też może sobie przepłynąć tutaj.
Poza Francją kontynentalną oni mają jeszcze tutaj Barbados, które chcę odzyskać dla Kykladii. Poza tym jeszcze Rosja, która coraz bardziej panoszy się na Syberii. Już w zasadzie dotarła do Kamczatki. No i Aragonia, Wielka Aragonia. Nie jestem zadowolony z takiego obrotu spraw, ale przynajmniej będzie więcej materiału na kolejne odcinki, które pojawią się już niebawem. To jest koniec akurat tego odcinka i mam nadzieję, że się wam podobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i widzimy się w następnym. Trzymajcie się.